Siemanko, to ja znowu. Dzisiaj jest nowy odcinek z nowej gry. Dzisiaj jest ze mną Kotek. Nagrywamy z Brawl Starsa. Dawajcie suby, lajka, wy chcecie więcej. A my chodzimy już do gry. Mamy tutaj rundkę. Ze mną jest Leon. Dobra, daj tutaj Leon po skrzynki. Skrzynki. Pewnie się zastanawiacie, od kiedy gram w Brawl Starsa. Leon gra 3 lata, a ja gdzieś 4. To da dużo, dużo. Pierniczysz. Chodź tu. Ale mam nowe konto, bo tamte mi zbanowali niestety. Tak, tutaj. Oho! Mortisek. Mortisek, nie próbuj. Chodź tu. Chodź tu, nie uciekaj! Daj go tam, Leon. Dobrze. Co to jest? Ej, jaki to był? Jaki to jest skin? Dobra, chodzimy do kolejnej gry. Mamy gierkę, są dwa Leony, robi wrażenie. Są dwa srebrne. Wow. Dobra, to niszczymy, niszczymy. Tam są przeciwnicy. Musimy ich rozbić. Mamy problem. Oni mają chyba dwa. Nie wiem. Idziemy, idziemy powoli. Oho, ale uderzyłem. Dostał. No na serio? Pierniczysz. Nie. Żyje. Jak? Bejcik? Serca, serca. Biało, biało 700.
Not fair!
Co ja robię na polu bitwy, proszę państwa? Leon, Leon, pomagam, pomagam, Leon. Nie dam, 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 Leon. Dwóch, dwóch na mnie. Robisz ich, robisz. Jest tylko 9 sekund. Oni chyba ciebie widzą. Aj. Następna runda, zmieniamy skiny. Mamy tutaj Janet, a Leon wziął Colette. Słuchajcie, Colette. Colette to stary skin. Rok, chyba 2 lata temu był w karnecie. Problemy masz?
Dobra, dead, dead. Młoteczka. Nani. Pyk. Ma problem, ma problem. Leon ma problem. Samochodzik. Będzie na stówę. Samochodzik. Siema. Samochód, samolocik, samolocik. Robimy, robimy. Dead. Lecimy. Wygrywamy to, wygrywamy. Jest coś tu? Nie ma, nie ma. Masz? Masz problemy? Masz problemy? Co robi? Let's go! Plus 10 pucharków. Robi wrażenie. Chodzimy do kolejnej gry. Zmieniamy skiny, proszę Państwa. Zmieniamy. Teraz jestem Bibi. A Leon. Buzzem. Słuchajcie, Buzzem. Ja pamiętam jeden taki cringe. Miałem jednego taki cringe. Ta. No ta. Takich dwóch dzieci nagrywało Brawl Starsa. I mówili, to są najlepsi. I oni w ten sposób nagrywali. Dajcie lajka, jak pamiętacie. Bum, bum, pałujemy ją w szkole. Pałujemy. Wygrywamy to, wygrywamy. Dawaj, no co? Tak. Bum, bańka, bańka, stańka, łatwutko. Kolejna runda będzie na się. Ja nie zmieniłem skina, ale on ta nie zmienił? Mówił mi, to zmienił. To ja nie wiem. Nie zmienił story. To może mnie oszukał. Kto wie. Zostawcie komentarze, jak myślicie. A my sobie tutaj skrzyneczkę niszczymy. Najgorsze to jest Bea, to ona wolny ma atak. Bardzo wolny.
Don't mess with the whistle.
Lecę tam. U mnie, u mnie. Franek. Nita, Nita, Nita na czterech. Pałujemy. Lecimy, lecimy tym. Daj tutaj. Lecę tutaj. Pum, popałujemy. Dawaj, dawaj. Let's go na esie, na esie. Kolejna rundka. Zmieniliśmy skiny, bo za łatwo było tamtymi. Ja mam Gusa, ale on Gale'a, którego ja nawet nie mam, słuchajcie. Kiedy miałem stare konto, babcia mi otwierała skrzynkę. I pamiętam, ta z mojej skrzynki trafiła mi Gale'a. To było kiedyś, to było chyba 3 lata temu, nie wiem. Idź. Fejwa. <laughs> Chodzimy do kolejnej rundy, zmieniam skin. Zmieniliśmy skiny, o tak. Zastanawiacie się, co wziąłem. Zobaczycie, moja wylęta Leon wziął Tarę. A co ja, uwaga, uwaga, wziąłem Maxa, Sasa. Max to polskie imię od kiedy? Od dzisiaj. Dziewczę to ma 4 naładowania, a wszystko ma 3. To można tam cały czas nawalać do końca życia. Wiecie? Dobra. I pam, pam. Kieł, kieł, kieł. Ma kieła. Dead. Możecie mi dodawać do znajomych. No, jak ty zginąłeś? Pa, para, pam, pam. Pam, pa, para, pam, pam. Bejwo. Leon, Leon, Rusek, Rusek, Rusek. No weź, no
Why is everyone so slow?
No nie, no Jackie. Najgorsza postać.
More energy drink. Energy levels critical.
Chodźmy do kolejnej rundy, zmieniam skiny na 100%. Pewnie zastanawiacie się, jakie skiny wziąłem, już wam mówię. Ja, Piper, w dodatku różowa to lepsza 100. A Leon kieł, kieł, kieł. On gra samymi chromatykami. Po prostu gra chromatykami, lubi chromatyki. Co ja mogę powiedzieć? Robię moteczkę. Spray.
Okay, challenge accepted.
Bum, bum, bum i bum.
Bum. Dawaj go. Robisz, robisz go na się. Robisz. Piper. Ja bym mógł zagrać 1 2 z tą Piperką. Bym wygrał na stówę.
This ain't my first rodeo. Oh, too bad.
Nie słuchamy, poczekamy oczywiście. Nie. Nie. Co? Dobra, kiedy ktoś tu przyjdzie, to używam ulta. Au, au, au. Robisz. Trzecie miejsce, nie najgorzej. Na pewno zmieniam skina na Bibi. Chodzimy już do rundki. To będzie długi odcinek, bo już trwa 10 minut. No i psujesz mi odcinek!